Także zapraszam Cię na bezpłatne szkolenie, które poprowadzę już wkrótce. Nauczymy się grać tego przepięknego walca, który właśnie tutaj usłyszałeś. Szkolenie jest absolutnie bezpłatne. Uczestnicy na żywo dostaną link do pobrania nut literowo podpisanych do tego utworu, żeby mogli sobie później poćwiczyć w domu. Będzie też okazja, aby dołączyć do kursu dziesięciu innych walców na akordeon, do podkładów muzycznych. Będzie też można kupić sobie ekskluzywną tekę papierowych nut z wysyłką do Ciebie, do paczkomatu, czy bezpośrednio kurier przyniesie Ci pod drzwi, bądź na żywo na szkoleniu. Jest tutaj gdzieś link. Poprawnie wpisz swojego maila i za dwie minuty koniecznie przejdź do swojej poczty i zobacz, czy przyszło Ci potwierdzenie. Często trafia do spamu, bo inaczej nie będziesz na szkoleniu. Także kliknij tutaj, podaj swoje imię, poprawnie wpisz swojego maila, odszukaj za dwie minuty potwierdzenie na swoim mailu i widzimy się na szkoleniu na żywo.